Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na warsztacie dwa Dodge Chargery. Ten z dwudziestego roku, ten chyba też. Tutaj mamy zdemontowany przedni zderzak. Tutaj w tym bordowym, wiśniowym, jak to woli, e, naprawialiśmy, wymienialiśmy końcówki drążków i drążki, ponieważ były krzywe. Na pierwszym pomiarze geometrii e, wyszło, że są krzywe. E, Są wymienione, teraz wejdziemy na stanowisko i ustawimy geometrię. Auto będzie do odbioru. A tutaj po to zdemontowaliśmy zderzak, żebyś, bo tutaj nie działała lewa lampa, prawa. Prawy reflektor nie działał, lewy działał. Podmieniliśmy tutaj moduł, bo dali nam moduły, tutaj są te moduły, ale to nic nie pomagało. Podmieniliśmy miejscami żarniki, na żarnikach też nic, nic się nie działo i podmieniliśmy miejscami lampy, czyli tą lampę wpięliśmy do tej wiązki, tutaj działało wszystko, czyli problem nie był w samej lampie, tylko w instalacji, która dochodziła do lampy. I tutaj taka ciekawostka, po otwarciu gniazda z bezpiecznikami, skrzynki z bezpiecznikami, znaleźliśmy kilka spalonych bezpieczników, które leżały luzem i tutaj Michał, nasz elektronik, co znalazłeś?
Luzem. Tak.
Co tu się stało?
Znalazłem problem. Czemu, czemu topiło bezpieczniki?
Dlaczego topiło bezpieczniki?
To jest tajemnica.
<laughs> Tajemnica, ale dobra.
To jest, jak lekarz ma swoją tajemnicę, tak Michał będzie miał swoją tajemnicę.
Czyli co? Tutaj nie podzielisz się z, z naszymi widzami, co było przyczyną.
<laughs> Coś było.
Coś było. W każdym razie pierdoła, ale nie było to, że był bezpiecznik za mały, tylko problem leżał,
Taka pierdoła. No nie było styku, no. No, no, no jak już muszę, to już powiem.
no, nie było styku. Czyli tutaj ten bezpiecznik nie stykał od prawej lampy dobrze, ponieważ te e, łapki, co trzymają bezpiecznik, tak, były wygięte. Nie stykało i go momentalnie paliło.
Tak, no bo słaby był styk, no to się grzało i je topiło.
O, tak tu widać na załączonym rysunku.
Kto, ktoś dobrze szukał, ale... Dobrze zaczął, ale źle skończył.
Tak. Ale miał. <laughs> Dobrze zaczął. Albo źle zaczął i dobrze skończył.
Nie, dobrze zaczął, dobrze zaczął szukać, ale źle skończył naprawę.
Nie, dobrze skończył, naprawę podziała.
Ale mówię, że ktoś.
A ktoś, tak.
Ktoś przede mną.
Mniejsza z tym, auto jest naprawione, nie muszą oddawać do elektronika swojego. My teraz zamontujemy z powrotem reflektory, skręcimy z powrotem moduły, założymy zderzak i mogą sobie dzisiaj auto odebrać. Czyli wszystkie strony będą zadowolone.
Tak, ja chcę pięćdziesiąt procent z tego, co wziąłby ich elektronik.
<laughs> Dokładnie, to musimy zadzwonić do ich elektronika. A jeszcze laweta, bo chcieli lawetą wieźć i tak dalej, i czas, a to jest najcenniejsze.
No. No to siedemdziesiąt procent.
<laughs> No.
Dobra, e, tym miłym akcentem kończymy ten tydzień. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i pozdrawiamy.